Cześć, witam Was w moim zielonym boksie tropikalnym. Witam Was też w środku zimy praktycznie, bo mamy początek drugiej połowy stycznia. Za oknem jest totalnie biało, no i jeszcze trochę mroźnie, ale były większe mrozy, sami dobrze wiecie. Dzisiaj kilka słów na temat temperatury tutaj. Ogólnie co się dzieje to też, ale głównie chodzi też o temperaturę o tej porze roku. Jak wiecie, jeżeli obserwujecie mój kanał, boks tropikalny nie jest zbudowany w domu, bo to by trochę problem rozwiązywało, problem temperatury, ale jest zbudowany u mnie w magazynach, w których trzymam towar, więc tam po drugiej stronie jest naprawdę zimno i bywało nawet jeden dwa stopnie. Utrzymuję tam tylko taką temperaturę, żeby mi woda nie pozamarzała gdzieś w W C czy w grzejnikach, ale tam potrafi być chłodno. Czasami jak jest słońce, jak jest cieplej na dworze, no to tam temperatura też skoczy do dziesięciu stopni, ale rzadko. Zimą rzadko jest dyszka, raczej to jest poniżej dyszki, e, i bliżej zera. Więc pomieszczenie się bardzo szybko wychładza, tym bardziej, że jest też budynek nie, nieocieplony. Widzicie, brak styropianu, goły, e, jak mur, mury przemarzną, jak jest mróz, to bardzo szybko się tutaj wychładza. Cały boks jest wyłożony styropianem, jest szczelnie wyklejony i pomimo tego, że niektórzy twierdzili, że się grzyb pojawi, to nic tutaj się nie pojawia, bo chyba nie ma gdzie po prostu. Cały styropian jest dość szczelnie poskładany ze sobą, no i jest w porządku, jest to już dość długo, nic wielkiego się nie dzieje. No, ucieczka ciepła na pewno jest, bo przez duże okno, przez ten poliwęglan, choćby przez taką szparę, ja tu czuję, jak wieje, no musiałbym tutaj jakiś, wiecie, to się otwiera, tędy wychodzę, więc coś tu bym musiał wymyśleć, może coś wymyślę jeszcze w przyszłości, ale to jest jeszcze mniejszy problem. Ogólnie przez okno dużo ucieka, no i w ogóle przez całą tą przestrzeń. Jak na zewnątrz zimno, to i w środku też zimno się dość szybko robi. W momencie, kiedy mieliśmy mrozy parę dni temu, minus prawie dwadzieścia stopni przez kilka dni, no to było tu chłodno. Temperatura spadała nawet do siedmiu stopni. Mam tutaj termometr i sobie cały czas obserwuję. Oczywiście nie cały czas, bo nocami mnie tu nie ma, ale tak obserwuję mniej więcej, jak sytuacja się ma. Więc spadało tutaj do poniżej dziesięciu stopni, ale rzadko i na krótko, bo grzejnik włącza się sukcesywnie co parę godzin, nocą co dwie trzy godziny, a w ciągu dnia dwa razy na godzinkę. Tylko tyle, żeby w budynku troszkę dogrzać, żeby nie zamarzało, no i żeby tutaj dogrzać, bo to też jest istotne. W dzień świecą się lampy, one też dużo energii dają, czterysta watów pobierają razem, może trzysta pięćdziesiąt najmniej. No i w momencie jak nie ma ogrzewania, to bardzo pomału spada tu temperatura właśnie dzięki tym lampom, więc temperatura pomalutku, pomalutku spada w dół i raczej poniżej tam siedemnastu osiemnastu stopni nie spadnie. Jak lampy się wyłączą, no to dość szybko temperatura potrafi spadać.
I w momencie, jak tu się nagrzeje i potem się grzejniki wyłączą, to po trzech godzinach robi się dziesięć stopni. A w momencie, jak grzejniki się załączą, a jest tu taki grzejnik dość spory u mnie za plecami, no to od razu robi się, właściwie w paręnaście minut robi się dwadzieścia parę stopni. No i dość duże skoki temperatury występują. Czy to roślinom przeszkadza? Jeżeli są skoki temperatury, to nie, bo średnia statystyczna będzie w granicach powiedzmy niecałych dwudziestu stopni. Liczy się też temperatura gleby w doniczkach, a wiecie, jak temperatura się waha w tak krótkich odcinkach, to nie zdąży się ani zagrzać, ani wychłodzić i jakaś średnia się tam robi. Liczy się też temperatura powietrza, choć rośliny egzotyczne są w stanie znieść poranne chłody, bo nawet w krajach egzotycznych, tropikalnych zdarza się, że o poranku jest chuch, czyli chuchacie i widać parę, czyli może być nawet i pięć stopni. Ostatnio widziałem z Kambodży, która jest gdzieś tam blisko Tajlandii, film takiego vloga i tam właśnie pokazywali, że rano w lecie, kiedy mamy upały w ciągu dnia, takie nie do zniesienia rano o poranku jest chuch i jest tak zimno, że gęsia skórka się robi. I w krajach tropikalnych też to się zdarza. Ale gdyby temperatura tu spadła do dziesięciu stopni, tam powiedzmy małych kilkunastu i utrzymała się tak przez kilka dni, a już tydzień czy półtora, no to niektóre rośliny zaczęłyby się niszczyć i to mm, pewnie od razu by się nie pokazało, no ale wiosną taka roślina zamiast rosnąć zaczęłaby schnąć i tak dalej. Niszczy się system korzeniowy, niszczą się rośliny, więc ta średnia musi być. Teraz kilka słów o samych roślinkach. Czy coś tu się dzieje teraz o tej porze roku? E, nic specjalnego. Czarny sapot troszeczkę się wybudza. E, myślę, że potrzebuje jeszcze trochę czasu e, i dłuższych dni, tych prawdziwych słonecznych dni. Zielony sapot taki bidny, bidny. Mam nadzieję, że wytrwa do wiosny. Takie listki jak jesienią wypuścił, takie są do tej pory. Pomimo tego, że prosto pod lampą. Widzicie, to nie pomaga. Tu ilość światła jest podobna do tej, która jest w lecie, bo mierzyłem. Jednak to jest światło sztuczne, roślina to rozpoznaje. Abiu mi tu ładnie zaczyna pomalutku puszczać. Abiu to jest w ogóle zagadka, ta roślina jest po prostu totalną zagadką. Tutaj na parapecie, nawet w dość dużym chłodzie, zaczynają mi odbijać rolinię i to dość ładnie. Rolinię mam dopiero pierwszy rok po wysianiu. Bardzo ciekawa roślina, ale niestety jest to drzewo, więc tego się nie da w domu uprawiać, raczej tylko wyłącznie szklarnia bądź jakieś duże obiekty, bo jest to prawdziwe drzewo i to na dodatek dość szybko rosnące. E, więc rolinia tutaj troszeczkę odbija listkami, e, no i reszta właściwie śpi. Natomiast w drugą stronę, no to niestety Annona przeszła w okres zimowania. Ja wiedziałem, że tak będzie, dałem ją tu do pomieszczenia, myślałem, że da się oszukać, ale nie dało się. Annona zawsze przechodzi w okres zimowania.
I wiem, że tak jest, bo oglądałem różne vlogi. Są nawet kraje, w których nie przechodzi w okres zimowania, bo jest za ciepło, czyli takie typowo tropikalne. No to tam, aby ładnie wiosną zakwitła, to oni wyrywają, obrywają wszystkie listki, przycinają gałązki, wtedy ją zmuszają w ten sposób do takiej sztucznej wiosny. No ale moja nie ma z tym problemu, zrzuca wszystkie liście po kolei. Myślę, że wszystko spadnie tak jakby więdnie, bo po prostu soku nie bierze drzewko i czeka na wiosnę. Myślę, że za miesiąc już zacznie się proces odwracać. Niestety jeden jedyny owocek, który tam był, przed chwilą zerwałem, sykatywa. Nic z niego nie ma, zostało tylko coś takiego, zobaczcie, no taki kartofelek. E, szkoda wielka, no ale to było niestety do przewidzenia. E, to, że ten owoc się pojawił, też daje trochę do myślenia, do analizy, bo wiem, że się da, tylko trzeba się postarać. Annona ma swoje kwiaty męskie i żeńskie w krótkim odstępie czasu, jest krótki okres na zapylenie, więc y, trzeba się właśnie postarać y, zapylić ten kwiat w odpowiednim momencie. A w zeszłym roku w ogóle nie miałem czasu, sami zresztą wiecie. Trzeba uchwycić ten moment, kiedy kwiat jest otwarty i ma pyłek, bo to jest dosłownie godzina, dwie i to wszystko spada, wypada. I starać się zapylać pozostałe kwiaty. Teraz tą anonę zostawię tu u siebie w pracy, bo tutaj jestem przez cały tydzień i będę tutaj od wiosny działał z zapylaniem. Jestem przekonany, że sprawa się będzie miała zupełnie inaczej. Zauważyłem też, że ten owoc rośnie, czyli zwiększa swoją objętość dopiero w wysokich temperaturach w nocy. Jak zapylił się późnym latem, to w ogóle nie chciał rosnąć, dopiero urósł tutaj. No ale jesień tu była ciepła, ale krótka. Zrobiło się właśnie chłodno. Nie wiem, co by było z tą anoną, jakby była temperatura wyższa. Teraz przełamałem i popatrzcie, nawet by pestki były, bo tutaj widać, że pestka się tworzyła. Nawet kilka, no ale szkoda. Szkoda. Do wiosny i będą nowe owoce. Jestem prawie że przekonany na sto procent, że się uda. Ważne, żeby się zapyliła wiosną lub wczesnym latem, wtedy te owoce mają szansę dojrzeć. Inaczej po prostu nie ma, nie ma takiej opcji. Reszta roślin sobie śpi. Poczekamy jeszcze miesiąc, półtora i wszystko się na bank zmieni. Jak tylko słońce zacznie dalej na horyzoncie sięga, sięgać, w tej chwili zachodzi gdzieś tutaj, za miesiąc będzie zachodziło gdzieś tutaj, za dwa miesiące będzie zachodziło już tam. To jest bardzo duża różnica. Poza tym nie będzie tak ponuro, jak jest w tej chwili, bo teraz to naprawdę potrafi być bardzo ponuro. Rzadko kiedy świeci słońce, a już za parę tygodni tego słońca będzie coraz więcej. Tyle w dzisiejszym odcinku, trochę się nagadałem. Dziękóweczka za oglądanie. Zapraszam do następnych i trzymajcie się ciepło w tym zimnym czasie. Na razie.